Co tam, G?
The time to act is
Nowi sprzymierzeńcy. Elpandzia, zrobiłem to, co musiało być zrobione. I plan zadziałał. Rzeczy mogłyby się potoczyć o wiele gorzej, gdybyśmy nie działali. Tylko szkoda, że Aisa tego nie rozumie. Będzie mnóstwo czasu na rozmyślania, ale teraz musimy wrócić do świątyni Pięciu Świtów. Musimy powiadomić ich, że Shen Zin Su został uratowany i postanowić, co w związku z nowymi sojusznikami. A wy co robicie? Hodujecie drzewka. Wspólnie z druidami. Jest moc. Jest nadzieja. Oh yes. To co? Gdzie jest mój kot? Tym razem zamierzam...
I bear your presence only as a kindness to our new allies. Do not push me, human.
Stand down, Tauren, before I put you back in chains.
O! Takie przyjazne gesty. Jedziemy do miasta. Tym razem sami. Taka jedna moja refleksja. Skąd ten byk wie, gdzie jechać? Czy tam wół? Interesowany. O, tak ładnie grali. Wygląda kwitnąco. Duch mistrza Shang-Zi.
Where you pass,
Dobrze cię znowu widzieć, Elpandzia. Zrobiłaś wszystko, o co pytałem i jeszcze więcej. Uratowałaś Shen Zin Su. Stary mistrz jest z ciebie dumny. I level! Ale niestety żadnych umiejętności nowych. Szkoda. Nowy los! Ci nowi sojusznicy rzucili trochę światła na wielką i bardzo ważną prawdę. Nie tylko Shen Zin Su cierpi, ale także cały ląd poza chmurami. Świat potrzebuje leczenia i myślę, że to wy będziecie tymi, którzy będą go leczyli. Chciałbym, żebyście ty, G i Aisa wyruszyli, żeby nieść swoją siłę i mądrość światu.
Sojusz i Horda mają inne ideały, ale u podstawy obu leżą szlachetne cele. Decyzję, komu chcecie towarzyszyć, zostawię wam.
You have all accomplished a great thing in saving Shen Zin Su. You do us all proud. It seems your journeys are not done. These new allies of ours come from a broken world that could use our help.
Master Shenzi, I would like to accompany the Alliance back to their home.
What of you, Chi? Will you join the Horde in their journey back?
Yes, perhaps that is for the best. I like what I've seen of them, and it sounds as though their world could use my help.
And you, my young student, where will you go?
A ja?
My time is passing, but your time approaches swiftly.
Tam jest zniszczony świat, któremu przydałaby się twoja pomoc, moja studentko. Czy już zdecydowałaś, komu będziesz chciała towarzyszyć w swojej podróży? Wybierz swoje przeznaczenie! Sojusz lub Horda! Sojusz! Szlachetne rasy sojuszu są związane razem dumnymi tradycjami szlachectwa, honoru, wiary, sprawiedliwości i poświęcenia. Wielu różnych członków sojuszu wkłada swoją techniczną, magiczną i duchową wiedzę ku wspólnemu celowi spokojnego i sprawiedliwego świata. Przybierz ich barwy, żeby reprezentować wysokie ideały sojuszu poprzez Azeroth i poza. Za sojusz! Horda! Dumne nacje Hordy są luźno połączone sojuszem zrodzonym z wygody przeciwko wrogiemu światu, który chętnie widziałby ich popioły. Skupiona, dzika, a czasami bestialska, Horda ceni sobie siłę i honor, ale ma problem z utrzymaniem agresji w ryzach. Dołącz do Hordy i walcz o świat, w którym jej lud może żyć wolno. Za Hordę! I skoro wcześniej wybrałem za sojusz, to ja wezmę za Hordę tym razem.
O tak. Ha. O. Już mnie do gildii chcą. Czemu nie? 25 level. Okej, więc jesteśmy tutaj z balonikiem. Wspaniale. <laughs> Tej animacji, co przed chwilą była, w ogóle nie było w becie.
It's good to see you.
Dobra. A więc kości zostały rzucone. Tak więc jesteśmy w naszym nowym domu.
The greatest virtue is the will to act.
Dołączanie do hordy. A więc jesteśmy elpandzia, Orgrimmar, serce hordy. Możemy być pomocni poza brzegami wędrującej wyspy. Jest tutaj niezliczona ilość problemów, tylko czekających na rozwiązanie przez nas. To jest to, czego mistrz Shang-Zi by chciał. Nie ma lepszego miejsca, by zacząć to robić niż tutaj, z pomocą hordy. Dowiedzmy się, kto jest ich liderem. Potrzebujemy sojuszników. No to lecimy. W porządku, podążasz za mną. Dobrze. Ej. Zniknął. Idziemy sami. O, jednak jest. Znalazł się. Spójrzcie, to G-Firepaw i elpandzia. To ci, którzy pomogli Kordze Strongmane uciec od sojuszu. I tyle? Ale tutaj przynajmniej mamy jakąś zapowiedź. Ktoś nas ogłasza. A nie tak jak w sojuszu, że po prostu wchodzimy i wszyscy... Co to jest? Furbolgi? O, a spójrz na to! To dobre wieści. Wygląda na to, że jak tylko dołączę do hordy, na pewno nie skończy nam się zadania do zrobienia. W końcu to tablica ogłoszeń, czyli miejsce, w którym kierują nas, gdzie mamy teraz iść na danym levelu, żeby robić zadania.
Pandaren, approach.
Emperor Hellscream, I am G5.
Live by these words. That's War Chief Hellscream. Now, rise. We should talk, Pandaren.
No to pogadajmy.
Only the strongest may dwell in Orgrimmar.
Pandareni, jesteście tutaj. Świetnie.
Droga Hordy. Ostatnio otrzymałem wieści, że część z was może zmierzać w naszą stronę. Ostatnio starałem się zwiększyć siłę Hordy. Kilku pandarenów mogłoby nam dobrze zrobić. Oby nie za posiłek. Chodź ze mną, elpandzia.
You've made a wise decision to join my horde. There are some that would call us barbarians, the mongrel races of Azeroth. They are ignorant and blind to reality. Look around you, Pandaren. You will find no better partner in battle than an orc. The Tauren have made themselves useful. Look, this one is a shaman.
<laughs>
Even a blood elf can hold a sword. Do you see it? Everyone in my horde earns their keep. You and your friends will be no exception. Do you understand this, Pandaren?
Yes, War Chief.
Good. Moving on, I know that you are not the only Pandaren to escape from that island. Some of your kind chose to join the Alliance. <laughs> They are now your enemies. You may have had friends and kin who chose to cast their lot with the enemies of the Horde. They are no longer your friends, no longer your family. The minute they put on that Alliance tabard, they died. I will not tolerate any lingering ties across enemy lines. Traitors to the Horde will die a traitor's death. Do I make myself clear?
I believe so. Yes.
Good. Meet me in the Valley of Honor. I have a gift for you.
No to od razu tam idziemy. To jest dopiero pudzian. Nosi rogi na <laughs> ramionach. Hellscream. Stoczył ciekawą walkę w Warcrafcie trójce. Cóż, my sobie nie polecimy tam. Ale za to możemy pójść. Co to jest? Latający pies? Chyba tak. Pandomatic.
Deep Rock. Tu jest Transmogrify. Najlepiej przemieszcza się szybko przez ten teren, nieznajomy. Warchiefowi nie podobają się nieorki zaśmiecające tę część Orgrimmaru. Czy on segreguje miasto? Ruszaj do przodu więc. Oczy Hellscreama są skierowane na ciebie. To chyba tyle, jeśli chodzi o równouprawnienie ras. A to... Ach, to jest ten nowy rodzaj wierzchowców dostawanych za Scroll of Resurrection. Cool? Wow, wow, cool, cool. O, chyba jednak nam się dostanie. Hej, Hazel, zobacz na te misiaczki, które tutaj przechodzą. Dosyć zabawnie wyglądające, jeśli mnie pytasz. Ta, dosyć zabawnie wyglądające, w porządku. Mój żołądku. Ty jak, przyspieszymy sobie drogę. Gdzie on jest? Tutaj jest balon. Okej.
I'm with you.
To dobrze. <laughs> Pseudolatawiec. O, tam chyba leciał tyle, że był w formie Shadow Form. Jeden z takich serpentów. Ach, będę musiał potem wylukać. Co tam, Garrosh?
Hellscream's eyes are upon you.
GL Pandzia, jesteście tutaj, świetnie! Tak więc kontynuujmy. Prezent od Hellscreama. Muszę wiedzieć, że potraficie walczyć, że potraficie zabić i żyć. W końcu każdy z was będzie wezwany na wojnę i muszę wiedzieć, że mogę na was liczyć. Wspomniałem wcześniej dar. On leży w środku, wewnątrz kręgu waleczności. Wkroczcie na arenę, prosto przez te drzwi za mną i ja przetestuję wasze umiejętności.
Welcome to the Ring of Valor, Pandaren. Make yourself comfortable while I finish preparing.
I co, z G będę walczył?
Dobrze przemyślana kratka. <laughs> Chyba tak po prostu łączyli elementy, jakie mieli i tyle. No i co jest? Czy to próba cierpliwości? To byłby najnudniejszy test w historii gier pewnie.
I'm with you. The time to act is always now.
No właśnie, my chcemy działać, a nie co? To co, wejdziemy do niego na górę? Ogax, Gadun i Frozengor. Gdzie oni są? Ave Hellscreamie! Idący na śmierć pozdrawiają cię!
Hellscream's eyes are upon you.
Cóż, poczekam chwilę. Tylko teraz się zastanawiam, bo widzę tutaj na mapce, że są takie okręgi i bardzo mocno mnie zastanawia, gdzie oni patrzą na tych trybunach. Bo ja trybun nie widzę praktycznie. No tam coś jest, ale to jest za nisko, żeby patrzeć do środka. O, nareszcie.
Looks like we're ready. Now, newcomers, prepare to fight! This is my gift to you. A gift and a trial. I've heard stories about the legendary Pandaren and their exotic fighting styles. Now, I want to see them. This is a rare opportunity, Pandaren. Prove your might to the War Chief of the Horde! Loktar Ogar! Victory or death!
Wiktorii dla Ogara. Dobra, z tym sobie damy radę. Reszta rzuca w nas płonącymi kulami. Run away! Okej. Wolałem test w sojuszu. Wystarczyło walczyć z szefem.
Dobra. Ten padł. Bierzemy się za dwugłowego osobnika. Jakby miał dwa półgłówki, to by był <laughs> jednogłówek? Całogłówek? Bo inteligencja nie błyska, jak widać. Nie wygłasza referatów o przemijaniu. Ten też tylko stęka. Co? G padł? What the f... Dostaniesz za to. Bij szybciej. Dobra, to zmniejszy obronę. Okej, wiem, co muszę zrobić. O to. Koniecznie. Fuck! O nie! O nie! Tylko nie rozumiem, co to ma znaczyć. Czemu ja mam tutaj complete? Czy to <laughs> miało oznaczać, że wcale nie spodziewał się, że wygram? O, właśnie! Wow! Tylko nie ten kolor, który bym chciał. Ale też słodziak. Przemaluję się i będzie. Teraz powiedzcie mi, jak myślicie, dlaczego Polacy głównie wybierają Hordę? To jest serwer, na którym głównie Polacy grają i Horda przeważa. To dosyć zdecydowanie. Jak myślicie, dlaczego? Przecież oni są niecywilizowani. Ci wszyscy z Hordy. Mam taką przerośniętą wieś tutaj. Zamiast normalnie rozmawiać, to mówią Luxar!
Chyba coś ze mną jest nie tak. Jedynie gobliny są warte naprawdę zagrania. Dobra, żartuję sobie z hordziaków. Przecież wiecie, że kocham was wszystkich. Zabijać na battlegroundach. O. Hello. Dobra, co mi tutaj powiesz? Czy to dobrze, czy to źle? Gdzie jest G? Czy ktoś go je?
Only the strongest may dwell in Orgrimmar.
Więcej niż dowiodłaś swojej wartości w walce i w sercu. Niewielu chciałoby porzucić ojczyznę i dołączyć do hordy. Pff, mi to gadasz. Jeszcze mniej chciałoby zmierzyć się z nacierającym Magnataurem w walce. Ty i reszta waszych ludzi jesteście mile widziani w naszych szeregach. Witaj w hordzie, elpandzia. Czyli co? Jesteśmy w porządku? Chyba tak. No dobra, wejdę na sam szczyt tego oto miejsca i zakończymy to Zagrajmy. Bo to już jest tyle. Gdzieś tu jest winda, żebym ja tylko pamiętał gdzie. Winda, cip, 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 cip. Chyba idę prosto na nią. Dobra, odkryliśmy Orgrimmar. Bombowo. A więc tak. Lecimy w... Żyjesz! Ty żyjesz! <laughs> Po prostu ninja z ciebie. No dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie i żegnam was. Do zobaczenia w następnych produkcjach. See ya!
May good fortune follow you.
<laughs> Dobra, koniec. A wciąż złaknionym pand polecam film The Panda Exterminator.
They can hide on the mountaintops, and I'll find them.